Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale, oczywiście z Don't Starve'a. No i co, lecimy sobie już z którym? Ósmym odcinkiem? Jakoś tak, czekajcie, aż to tak, dokładnie ósmy odcinek Oszukanego Survivalu z Wilsonem. Jak zwykle nie przeglądałam odcinka, <clears throat> więc będę komentowała na bieżąco. Powoli tak mogę Wam zaspoilerować, zbliżamy się do końca serii. I też jakby zbliżamy się do początku zimy. No jak zima, to chyba nie trudno przewidzieć, co się wydarzy, kogo spotkamy, a raczej kto przybędzie do nas. No ale to tak tylko, ja tu nic nie mówię, tak tylko... No, o kurde, żebym sobie <clears throat> chciała pewnie przyszpanować, że potrafię, a jednak nie potrafię. <laughs> Więc no, wykopywanie grobów zimą. Jest please, po prostu cudownie. Jestem ciekawa, po co poszłam na pająki. Czego ja potrzebowałam od nich. Ale wiadomo, no jakby, o tak, to był ten moment, kiedy, no... Kiedy zima jest zła. Tak, próbowałam chyba odkrywać teren i jednocześnie coś robić bardziej pożytecznego. O, świnki. Sweet. Horror. Ciekawa jestem, czy będę walczyć ze świnkami. Głazy jest please, zawsze złoto, masakra. Teraz jak jest jeszcze shipwreck, to już... Tam chyba złoto jest najbardziej można jego brak odczuć. Chociaż jestem nieźle ustawiona, ale to nie o tej serii, bo teraz mamy Don't Starve'a. W ogóle śmiesznym jest to, jakby kiedy nagrywałam to, a kiedy nagrywałam Shipwreckta, jakby rozstrzał czasowy jest tak olbrzymi i to śmiesznie, jakby wtedy jeszcze nawet nie miałam zainstalowanego. <laughs> No ale tam mniejsza o to. Widzę, że jednak chyba na 100% chciałam odkryć teren, co zimą kończy się źle, więc no. Pod tym względem Shipwreck to jest lepszy, bo nie ma zimy. Hehe. Ale czekajcie, jak przyjdzie pora monsunowa, to Zuzia przestanie się śmiać i będzie panikować. Jak to zazwyczaj bywało. <clears throat> Choć jestem dobrej myśli. Tym razem. Jestem ciekawa, czy to już jest ten moment, kiedy gram po 5 dni. Bo w którymś momencie zdecydowałam, że 4 dni to za mało, lepiej polecieć z piątką, tak jak robię na Shipwreckcie. Teraz będę cały czas mówić o Shipwreckcie, nie wiem, czemu ta seria bardziej mi się podoba, jest bardziej ciekawa. Chociaż następna, którą wymyśliłam, z Don't Starve'a zwykłego, jest interesująca, tak mogę powiedzieć. Jeszcze się nie wzięłam za nagrywanie, ale spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Jak siądę, to boję się, że nagram całą serię na raz, bo ostatnio mam straszną ochotę na nagrywanie Don't Starve'a, ale jednocześnie nie mogę wam rzucać wszystkich odcinków, bo po pierwsze, nie ma kto tego oglądać, a po drugie, no co za dużo to niezdrowo, tak? 1, 2 odcineczki w tygodniu, teraz, no, w zupełności wystarczy. Okej, ścinamy drzewka.
Jestem ciekawa, czy zetnę te u samej góry, bo ich się nie opłaca w zimie, ponieważ nie wyrzucą tych, nie? Tych kasztanków, czy tych nasionek, no, żeby ich rozsadzać. Swoją drogą, ten lód blisko nas jest bardzo, bardzo pożyteczny. I nie wiem, czy to w tym odcinku odwalę faila, ale dobra, poczekamy, zobaczymy. Fail związany z tymi jeziorkami, nie? Tak sobie pomyślała, zima się zaczęła. Nie ma żab, można połowić ryby. Myślę, że już wszyscy się domyślili, o co chodzi. No. Okej, ścinamy drewienko, ciekawe po co. Chociaż no drewna nigdy dość, jakby drewno, złoto, jedzenie to są surowce, które zawsze będą potrzebne. Kupa, nasionka. No. Trzeba je doceniać, <laughs> póki są. <clears throat> Ta, nie ma to jak pomylić zejścia do domu. Tak jest zawsze. Ten namiot tu w ogóle jest cudeńko, cudeńko. Bez niego bym nie przeżyła, szczerze mówiąc. W ogóle śmieszne jest to, że w zimie ten płomień świeci na niebiesko, a światło jakby ogień nie jest niebieski, <laughs> tylko jest żółty, więc taki... Chociaż, who knows. Właśnie, to jest ten fail, o którym mówiłam. Co ja jednak w tym odcinku zrobiłam wędkę z myślą o tym, że zdążę połowić ryby. Zdążyłam? Jak sami widzicie, nie. Ja zdążyłam. Okej, czego chcę osiągnąć? Co dusza pragnie? Coś chciałam... Co robię? Klatka dla ptaków, no tak. Naoglądałam się u Madzi Hamleta. Hamleta czy Shipwreckta? Shipwreckta. Naoglądałam się u Madzi Shipwreckta i tam ona miała klatkę dla ptaków, miała ptaka, tą papugę piracką i wtedy takie Zuzia dostała lśnienia. Przecież w Minecrafcie, przy Don't Starve'ie są klatki, jest jeszcze ul, jest tyle rzeczy, które można zrobić, a których ja nie zrobiłam. Więc no. W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście nie tyle reaktywację, co drugi sezon Survivalu z Wigfrid. Jestem jak najbardziej za, przy założeniu, że ja dołożę sobie trochę mięsnych istot w <laughs> kreaturze świata, bo jakby no, głodować nie zamierzam. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo, ta, jeszcze godzie mi pingwiny. Bardzo łatwo jest umrzeć. Wigfrid. <clears throat> A survival to survival. A ona przynajmniej jest łatwa, jeżeli chodzi o walkę. Sweet! Moje życie, umieram. Ja tylko patrzę. Serca prawie nimo. Jakim cudem ja przeżyłam? Ale jestem pieprzoną farciarą. Jeszcze mięso sobie powiesiła, nie no spoko. <laughs> Przydałoby się więcej tych siatek, nie żeby coś. Skromne ognisko, spoko. A no tak, Zuzia kozaczy, bo ma namiot. To wszystko wyjaśnia. Co, no nareszcie pozbierała lód. I będą mięsne kuleczki. I w ogóle nie wiem, jak to jest, ja jak pomieszam różne składniki, to mi wyjdzie kupa. A wiele youtuberów, jak pomiesza różne rzeczy, to im wyjdą meatballsy. Jak to jest zrobione? Ja nie pojemaju. Absolutnie. I don't understand. <laughs> Ale Nie ma co narzekać, mogłoby być gorzej, tak? A nie jest, więc no, to się trzeba cenić. Sweet, sorry, ktoś coś przesuwa u góry. Nie ma to jak remont albo porządki wiosenne w środku zimy, nie? No. Zresztą to jest jakby ostatnio ciągle coś się w domu dzieje, więc co można usłyszeć na najróżniejszych filmikach, więc jakby no. <clears throat> Ale wiecie, to chyba wszystko takie przedświąteczne zamieszanie. O, król, tak. Dobrze te świnki. Tak sobie pomyślałam, nie, jak zbierałam to złoto, to akurat pamiętam, miałam takie, a co jak one mi zabiorą to złoto? Na szczęście nie. O, dobrze, że tu nie gaszą ogniska. Kto z was grał albo oglądał Hamleta, to wie, że tam <clears throat> jak sobie zrobicie ognisko na terenie świnek, no to szybko się go pozbędziecie. Okej, na jaki szalony pomysł wpadłam przed nocą? Zbieranie kamieni? Śmieszne jest takie zgadywanie, bo ja nie wiem, co ja w tej chwili robię, jaki mam zamysł, dopiero kiedy... Nie mówcie, że celem było zwiedzenie terenu. Ja zbieram wszystko po drodze. Are you kidding me? Serio? Poszłam tylko pozwiedzać i wszystko po drodze zbieram. Podziwiam siebie, naprawdę podziwiam, bo no szczerze, a teraz jakbym to nagrywała, to już robiłabym zupełnie innym systemem, czyli dokładnie tak jak jest na Shipwreckcie, czyli wszystko to zwiedzanie, zbieranie na timelapsie, a co wam do powiedzenia, to bym na odcinku gadała, bo to jest jakby nie tylko przyspieszenie, chociaż nie ma tego dużo. Normalnie materiał surowy to jest godzina, a wam i tak wychodzi około 40 minut odcinka, więc tylko 20 minut robię timelapsowanych, więc jakby no, niby ktoś powie, że dużo, a nie jest tak dużo. Więc następnym razem, jak będę się bawić w Don't Starve'a, to myślę, że taki sposób zastosuję. Ale who knows, I don't know. W ogóle fajnie jest to, że te odcinki, ta seria idealnie tak się wyrobiłam. Do końca roku będzie Don't Starve. Ta seria. I nowy rok zaczniemy z nową serią, to już mogę powiedzieć. I fajnie, że nowy rok, nowe te zmiany, wszystko. You know what I mean. Czyżbym zrobiła pierożki? Na odnowę HP? Czyżby namiocik nie był wystarczający, ale te klatki na ptaki to jest złoto. Tylko że w sensie pułapki na ptaki to jest złoto, ale szkoda, że nie mam więcej klatek, bo mogłabym mieć więcej jajek. O czym na pewno będę myśleć w kolejnych seriach Don't Starve'a. Nie będą już takie nieogarnięte jak tutaj. Będę starała się robić na pewno dużo więcej, dużo częściej. Chociaż ta seria jest jedną z lepszych, jakie zrobiłam, moim zdaniem. Poza tym, że muszę głos dogrywać, to jest bardzo rozwinięte, ale ode mnie to było na tyle. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia w kolejnych. Cześć, pa pa!